On to you.
Siema, siema, ja jestem Ozaminn, a to pierwsza polecajka z okazji 40 subskrypcji. Teraz mam obecnie 43, ale mam nadzieję, że się kanał rozwinie, a to będzie polecajka, jak wcześniej powiedziałem, więc zaczynajmy. Chciałem tylko powiedzieć, że odcinków długo nie było, ponieważ chodzę na korki takie i chodziłem na korki i mam takie zajęcia dodatkowe z informatyki, na które lubię chodzić, więc dlatego odcinków nie było. I tak, wchodzimy w YouTube i pokażę wam parę kanałów, do których warto zajrzeć, bądź do których lubicie pewnie zaglądać. Niektóre pewnie będą oczywiste. I tak, pierwszym kanałem jest Bobowski. Muszę sobie ekran obrócić. Więc tak, zapraszam do kanału Bobowskiego, ponieważ spoko koleś, fajnie nagrywa i fajny baner <laughs> ziom i fajnie nagrywa, możecie zobaczyć. Tylko tutaj on nagrał 3 odcinki w jeden dzień, tylko szacun, ja bym tyle nie zrobił, chociaż że one są razem gdzieś tak 11-minutowe, ja bym tyle nie zrobił. Więc to jest jego trzeci odcinek, więc proszę dla niego o wyrozumiałość i żebyście go subskrybowali, bo wiem, że chcę zrobić serię Let's Play Minecraft czy coś takiego. Następnym kanałem jest Mobilzja. Ten kanał polecam dlatego, że on ma dużo subskrypcji, ale polecam dlatego, że można się dużo o telefonach dowiedzieć. Więc na przykład szukamy sobie, o, odświeżyłem sobie, macie tutaj zapytaj, takie Q&A, macie tutaj Alcatel One Touch Go Play, na przykład o telefonach. Zapraszam do jego kanału, to facet prowadzi. Naprawdę fajnie, na przykład jakbyście chcieli się dowiedzieć o Motorola Moto E LTE, zapraszam, naprawdę spoko kanał i polecam wbić. Następnym kanałem jest Aworski, ponieważ fajnie nagrywa, ma let's playa i fajny banner ma oczywiście. Robi let's playe, fajne, spoko, ja polecam do niego wbić. Robi na przykład Critical Ops, robi Piston w MCP, takie jakby wam to powiedzieć, robi takie mody, które prezentuję, do czego służą. Następnym kanałem jest kanał nie to, nie to, Pixmon.pl. On fajnie nagrywa Minecraft P bez głosu, naprawdę spoko koleś. Fajny ma baner, jak widzicie, fajny ma baner, jak widzicie. Jakby takiego zrobić, ciężko by było. I tak robię jeszcze banery na zamówienie i awatary. Ten, co widzieliście, to sam robiłem. Fajny koleś, polecam do niego wbić. Kogo tu jeszcze by polecić, bo... O, The Killera polecam, bo spoko koleś, ma dużo subów. Baner mój stary, który mu robiłem, naprawdę, wiem, brzydki. Robi tutaj naleśniki, oznaczył mnie jakby. Oglądajcie sobie. Poczekajcie. Fajne, fajne. Też tak umiem, jeśli nie chwalę. Tak, polecam na jego kanał wbić. Ma tutaj nawet... Dobra. Tutaj mówi, co nagrywa, czym nagrywa, czy montuje. Polecam wbić. Jeśli byście chcieli jakieś też grafiki, wbijajcie do Rax. On robi fajne te grafiki. Moja wcześniejsza z Minecrafta grafika była od niego i on też nagrywa różne fajne gry. Bardzo was przepraszam, że za te boki pewnie są, ale chcę nagrać wam to, bo naprawdę polecam. Tiger HD. Też polecam do jego kanał wbić, bo spoko koleś, fajnie nagrywa, ma 120 subów. Spoko nagrywa, naprawdę polecam wbić, jak ktoś go nie subuje, naprawdę. I mam, jak powrócimy sobie do menu, to by były wszystkie kanały, które chciałbym polecić i chciałbym jeszcze powiedzieć taką małą informację odnośnie tego, że chcę sobie kupić nowy telefon. On to będzie, on to Samsung Galaxy Note 3 i jak kupię go, to prawdopodobnie będę nagrywał z kamerą let's playe albo też inne vlogaski, takie te. Więc tak, jeśli będzie chyba więcej takich polecajek, ale ona nie będzie się nazywać polecajka, jeszcze wymyślę, jak ona się będzie nazywać, żeby to było bardziej oryginalnie. No i tak, to by było na tyle. Jeśli byś chciał polecić swój kanał, napisz na dole, ponieważ będę tylko stąd brał. Jeśli byś chciał polecić, chciała polecić swój kanał, naprawdę polecam lajkować. I pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, ponieważ widzę, że dużo osób nie subskrybuje, a ogląda. Więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i polecam wbić na kanał Bobowski. Na razie, cześć!